Witajcie ziemianie, ziemianki i ziemniaki. Będzie z rok temu zamieściłem w opisie tego kanału taką informację, że będą tu różne dziwne rzeczy, w tym tyrady na rzeczy zgoła idiotyczne. No więc trafiło mi się coś zgoła idiotycznego, a więc będę o owym czymś dzisiaj mówić. A mianowicie kanałów takich jak mój, lepszych, gorszych, angielskojęzycznych, polskojęzycznych, włosko, wszelakojęzycznych jest od metra. Myk polega na tym, że może 1/10 z tego, co istnieje, mówi jak jest, a reszta no, robi to, co robi, żeby się wyświetlało dużo i ładnie. Ale nie o tym, chociaż też. Na kanwie tego, co się odstawia z ustrojstwem zwanym Windows 10, 11, czy ile tam jeszcze numerków wyjdzie, nastąpiło zatrzęsienie i nasilenie filmów w temacie alternatyw oprogramowania Windows dla Linux. I teraz, gdyby słuchać co po niektórych osób, nie będę pokazywać palcami, zarówno z zagranicy, jak i z naszego rodzimego podwórka, no to można się na przykład dowiedzieć, że zamiennikiem Photoshopa dla Linux jest Affinity Designer, Affinity Photo i tak dalej, z zaznaczeniem, że nie działa on na Linuxie natywnie. Ludzie, ja rozumiem, że jak ktoś się 2-3 miesiące temu przesiadł na Linuxa, to próbuje go wszystkim wcisnąć, ale jeżeli mamy do czynienia z emulacją przez Bottles, bo to o takiej emulacji w tej chwili jest mowa, to mamy do czynienia z platformą wirtualizacji lub emulacji, warstwą wirtualizacyjną lub emulującą coś tam, gdzie wirtualizacja jest daleko lepsza od emulatora czegoś tam. Jak działają nam takie butelki? Takie butelki działają nam w ten sposób, że mamy tu winę i parę jeszcze innych wrapperów, podwiązań pod to winę, wpakowane w jeden fajny interfejs i udaje nam to w jakiejś części naszego dysku windę. Zajedwabiście. Ale to, że to nam udaje windę, to nie znaczy, że jakikolwiek program Windowsowy będzie nam chodzić tak samo jak na natywnej naszej windzie, czy my ją lubimy, czy nie. Więc i może Affinity Designer, czy inny tam foto jest zamiennikiem Photoshopa, czy czegokolwiek innego, ale jest tym zamiennikiem na Windowsie, ewentualnie na Macu, nie na Linuxie. I mówię to z punktu widzenia gościa, który lata temu, bo lata temu, ale robił grube papiery DTP pod Photoshopa i znałem go bardzo dobrze, czyli mnie bardzo mądrzy ludzie. Robiłem papiery pod InDesigna w wersji chyba 6 i mam papiery DTP na Corela z tak zwanym dyplomem. Od 12 lat siedzę na Linuxie. I ja tutaj teraz nie prężę mózgów, bo ja na tym Photoshopie, jak i InDesignie to w tej chwili jestem w stanie wielkie H zrobić. Tyle lat nie miałem z tym do czynienia. Nie zmienia to jednak faktu, że emulowane programy z Windy na jakimkolwiek innym systemie, jeżeli nie mamy natywnego instalatora, Nie muszą i prawdopodobnie nie będą pracowały tak płynnie, jakby się tego oczekiwało od programu, na którym chce się pracować na Linuxie. Jeżeli chodzi o alternatywy Photoshopa dla Linuxa, to mamy w zasadzie aż półtorej, bo mamy Gimpa i mamy Kritę, która jest bardziej Corel Painterem niż Adobe Illustratorem. Jeżeli chcemy w Corela bądź w sensie Corela od wektorów lub Adobe Illustratora, to idziemy w stronę Inkscape'a, który ma potwornie duże możliwości. Nie są one niestety tak duże, jak duże są możliwości Adobe Illustratora czy Corela. Natomiast samemu Gimpowi do Adobe Photoshop daleko. To jest program, w którym można zrobić bardzo dużo, ja nie twierdzę, że nie. Jeżeli chodzi o grafikę rastrową i możliwości tego programu, jeżeli chodzi o pracę na warstwach, filtry wszelkiego rodzaju, możliwości są ogromne. Natomiast w porównaniu z możliwościami Photoshopa, no to przepraszam, to jest dzień do nocy. Jeżeli w kwestii już nie funkcjonalności jako takiej, to w kwestii samego, że tak to nazwę, a właściwie tak to się nazywa, pliku wynikowego. Plik wynikowy GIMPa nie jest standardem dla drukarni, nie jest standardem dla drukarek offsetowych, małych, dużych, solwentowych, jak chcecie, nie jest standardem dla jakichkolwiek firm, które się zajmują obróbką prac wykonanych przez nas w programie X, w tym momencie GIMP. Przyjdziesz z formatem GIMPa do drukarni, przyjdziesz do fotografa, to się spojrzy na ciebie, jakbyś przynajmniej, nie wiem, wpadł pod autobus dwa razy. Teraz konwersja plików gimpowskich do PSD, czyli do Photoshopa, tudzież do Adobe Illustratora kuleje. Ja nie chcę wymieniać wszystkich opcji, które w Gimpie kuleją, bo bym wymieniał je przez 2 godziny, to nie odchodzi. Natomiast wracając do tego typu banialuk, że możemy sobie Affinity uruchomić na Linuxie, no fajnie, no możemy. Kowalski tego nie zrobi, bo nie da rady, bo mu mogą butelki po prostu nie wyrobić tego, czego by chciał i nawet nie będzie w stanie się zorientować w forum, to jest po angielsku i jest to forum firmy, która jest producentem tego komercyjnego i zamkniętego oprogramowania i nie ma żadnego interesu w tym, żeby to w 100% działało na Linuxie. Gdyby taki interes mieli, to mielibyśmy jeszcze trzecią wersję, czyli mielibyśmy obok Windowsa i macOSa oraz jakiegoś tam macowego touchpada, czy co oni tam mają, jeszcze wersję na Linux w jakiejkolwiek formie. To byłby DEB, TGZ, RPM, nieważne, byłoby coś takiego. Idąc dalej, nawet jeżeli wejdziemy sobie na DaVinci Resolve, które jest zamiennikiem do nieliniowej edycji wideo dla różnych programów działających stricte pod Windows i pod Maciem, to też jesteśmy w czterech literach, jeżeli chodzi o Linux, bo jeżeli nie masz płatnej wersji, to nie wszystkie opcje tego programu działają, to jest punkt pierwszy. Jeżeli nie masz płatnej wersji, to nie na każdej dystrybucji będzie to działało, to jest punkt drugi, a na tych, na których działa, działa tak se. To znaczy jak działa, to fajnie, a jak ci nie działa, no to masz problem. Masz dość wąskie spektrum hardware'u, czyli twojej karty graficznej, procesora, RAMu i takich rzeczy, na których to działa pod Linem, dużo węższe niż w przypadku Windy, a w przypadku wersji, jak już mówiłem, bezpłatnej, to twoje widełki, na których możesz tego używać, zawężają się jeszcze bardziej. Reaper Audio to jest Digital Audio Workstation, czyli stół mikserski do audio. No niby jest wersja do tego programu pod Linux. No być, to ona sobie jest, ale działa tak se. Próbowałem to instalować na kilku różnych Linuxach i działa tak se. Dlaczego? Nie mają interesu w tym, żeby to na Linuxie działało, no chyba że kupisz wersję Pro, ok, i wtedy ci pomogą to uruchomić, a też nie będzie ci to działało na każdym możliwym Linuxie, prawdopodobnie działa na dość konkretnych konfiguracjach. Prawdopodobnie na Ubuntu Studio będzie działało z naciskiem na prawdopodobnie. Mamy Ardoura, to jest też Digital Workstation, czyli to jest stół mikserski do dźwięku bardzo zaawansowany i też jest haczyk, możesz go sobie ściągnąć i możesz go sobie skompilować. Teraz jeżeli chcesz go ściągnąć jako gotowca, i to jest chyba najfajniejsze możliwe rozwiązanie, bo ściągasz gotowca i on rzeczywiście będzie ci działał na większości Linuxów, jak nie na wszystkich, i możesz sobie zapłacić za niego raz, zapłacić w ramach subskrypcji i tutaj sobie sam wybierasz tą opcję, ile będziesz płacić, co jest typowym właściwie trzymaniem się zasad open source'u i wolnego oprogramowania, że płacisz ile chcesz, ale jednak płacisz, co mnie wcale nie dziwi. Albo możesz sobie wybrać demo version, jeżeli nie chcesz zapłacić nawet dolara. Jak nie chcesz zapłacić nawet dolara, to jak dla mnie to jesteś po prostu ten cash i wzdłuż, jeżeli naprawdę potrzebujesz programu. W każdym razie wersja demo, tudzież wersja w wersji kodu źródłowego, ta wersja ma ograniczenia, a kod źródłowy jest bardzo ciężko samemu skompilować, trzeba na to czasu. Więc ja gdybym miał sobie tutaj używać tego programu, bo jest mi on potrzebny, wziąłbym to za 45 dolców i był grzeczny. Ale to ja. Natomiast żadne z tych rzeczy, które tu zostało przeze mnie pokazane, pomimo że są to natywne rzeczy pod Linux, nie działają po prostu od tak sobie. Najbardziej jest to widoczne przy tym ustrojstwie, czyli DaVinci Resolve i przy Reaperze. To już na natywnym oprogramowaniu profesjonalnym mamy na Linuxie problem, a tu ktoś, nie powiem kto, próbuje wciskać ludziom takie kity i głupoty, że Affinity, a działa, bo działa, bo można sobie to włączyć pod wirtualizacją. Ja rozumiem, że możemy chcieć wszystkich ściągnąć na tego Linuxa, ale róbmy to z głową, tak? Druga rzecz, która wyszła ostatnio z mojej rozmowy z jednym tutaj naszych polskich youtuberów, mamy takie Strasznie plemienne podejście do naszych dystrybucji i Linuxów. Wrzućmy sobie DistroWatch, żeby się coś oglądało. Teraz niezależnie czego ktoś używa, ktoś używa Debiana, drugi Ubuntu. Haha, używasz Ubuntu, jesteś słabizną chodzącą, nie potrafisz postawić Debiana. Albo, nie wiem, nie potrafisz postawić Archa, Arch by the way. Ej ludzie, gońcie się, naprawdę się gońcie, bo generalnie polega to na tym, że masz mieć na dysku system, który ci działa i pracuje. Czy ty używasz Ubuntu, Archa, czy innego czegokolwiek, to nie ma najmniejszego znaczenia. Działa ci, jesteś w stanie wykonywać swoją pracę, niezależnie czy jest to praca, czy rozrywka. Super, nie działa ci, użyj czegoś innego. A już ciśnięcie po użytkownikach Windowsa, że są tchebilami i w ogóle złymi ludźmi i kurczę, partycypują w jakimś uciśnieniu nas wszystkich, jest po prostu chora i takie opinie słyszałem. Ja osobiście nie lubię Ubuntu, bo mi się na tym Ubuntu źle pracowało zawsze. I mam do tego Ubuntu w wielu punktach bardzo krytyczne podejście, ale stanąć przed użytkownikiem Ubuntu i stwierdzić, że on jest jakiś niedobry i w ogóle niemądry, a w ogóle to jest złym człowiekiem, bo on używa złego Ubuntu. Czy my mamy po 5 lat? Czy my za przeproszeniem sikamy do piasku i robimy z tego babki? Bo to tak trochę wygląda. I nie wiem teraz, co jest gorsze. Wciąganie ludzi do tego Linuxa na siłę, czy potem piętnowanie ich tylko dlatego, że ktoś używa Nano, a nie Vima, a ktoś używa Ubuntu zamiast Archa. Co do tych wszystkich archowców, co na tym Archu tak siedzą i tak się puszą, stawianie Archa 15 lat temu to był problem. Dzisiaj to tak jest opisane, że jak umiesz czytać i twoja inteligencja jest niewiele wyższa od temperatury pokojowej, czyli umiesz czytać ze zrozumieniem chociaż, to jesteś w stanie tego Archa postawić. Nawet nie używając tego dziwnego skryptu arch install script zrobionego przez pewnego gościa za darmo, żeby ludziom było łatwiej, a i tak się do niego potrafią ludzie odnosić bardzo nieładnie, powiem brzydko, sadzić, tylko dlatego, że w pewnych przypadkach ten jego skrypt nie działa. On go zrobił dla siebie, ok? Żeby mu było łatwiej stawiać na maszynach. On nie jest osobą, która go stworzyła i teraz pobiera pieniądze za jego redystrybucję. Chcesz, to go sobie przerób, a jak masz problem, to naucz się stawiać Archa jak człowiek, albo zmień dystrybucję. Po prostu. Jest prosty test na archowca z pryszczami na czole. Dajesz mu płytkę od Archa i mówisz mu postaw to the Arch way, po prostu za pomocą strapowania systemu. Jeżeli tego nie zrobił, a stawia zawsze za pomocą Arch Installera, czyli robi to dla punktów do lansu, 80% takich delikwentów to będą ci, którzy się potem napinają, że postawili Archa by the way. Ja w tej chwili kręcę wam ten film z Minta. Równie dobrze mógłbym go kręcić z Gentoo, równie dobrze mógłbym go kręcić z Open Mandriva, z OpenSUSE, z czegokolwiek. To nie ma znaczenia. Przeskoczyłem na W tej chwili Minta z powodu pewnego problemu na OpenMandrivie, który próbuję rozwiązać, żeby na nią wrócić. Potrzebuję platformy, która mi w 100% mniej więcej działa tak, jak chcę, żeby móc robić dla Was filmy. Gdybym musiał zrobić ten film spod Windowsa, zrobiłbym go spod Windowsa, kumacie? Ten sam problem mamy z ludźmi od Maca. To znaczy, to są ludzie, którzy się dzielą na dwie grupy. Profesjonalistów, którzy zarabiają na tym kasę, i bandę tchebili, którzy sprzedali nerkę, żeby kupić nowy komputer z jabłuszkiem. Miałem do czynienia z forum właśnie makowym. Potrzebowałem dowiedzieć się o komendę robiącą X, ponieważ nie dało się danej rzeczy, to było już lata temu, zrobić spod interfejsu graficznego. Pomagałem koledze, który właśnie był grafikiem i to jednym z lepszych grafików w ogóle w Trójmieście i fotografów. Gdyby przez monitor można było kogoś zabić za pomocą łopaty, ok? Jak kreta, mierzyłbym 330 tysięcy razy na sekundę. Zostałem tak zbluzgany, tak zbesztany i tak zmieszany z błotem za chęć użycia konsoli na bądź co bądź systemie opartym o BSD, że poczułem się gorzej, niż gdyby ktoś wziął mnie i mi fizycznie na ulicy opluł. Także tak, w środowiskach makowych i linuxowych mamy naprawdę mentalność plemienną. Bądźmy uczciwi w stosunku do systemów, których używamy i do ludzi, z którymi się kontaktujemy. To jest tylko system. Nie okłamujmy ich, że nie wiem, Mac jest najlepszy, Linux jest najlepszy i tak w ogóle wszystko działa na tym Linuxie, no nawet jeżeli jest emulowane. Nie działa. Przy emulacji nie wszystko działa. Trzymajcie się wszyscy i ludzie, którzy macie kanał od bardzo niedawna, naprawdę przemyślcie 3 razy, zanim zaczniecie wrzucać rzeczy typu alternatywy oprogramowania dla Linux, kiedy odszedłeś z Windowsa. Bo zamiast ludzi zatrzymać na tym systemie, możecie ich od tego systemu odbić. Szczególnie takimi pomysłami. Affinity chodzi na Linuxie, bo można go używać. Nos urwał nać. No można, ale z jakim skutkiem i czy ten skutek jest zawsze w 100% taki, jak chcemy? No nie jest. Dobra. Wszystkiego dobrego wszystkim. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, para, pa, pa.